Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w sobotę dwudziestego trzeciego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza mamy takie dwie przypowieści, dwa opowiadania Jezusa, mówiące o dobrym i złym drzewie i mówiące o dobrej i złej budowie. I gdybyśmy chcieli te dwa opowiadania, te dwie przypowieści streścić w jednym zdaniu, to moglibyśmy powiedzieć, że Pan Jezus chce nam przekazać informację, że nasza wiara, gdy nie jest poprzedzona uczynkami, to jest jak to niedobre drzewo nie dające owoców, czy budowa zbudowana na złym fundamencie. Natomiast kiedy chcemy być tym dobrym drzewem, być tą dobrą budowlą, zbudowaną na dobrym fundamencie, aby nasza wiara rzeczywiście przynosiła efekty, przynosiła skutki, musi być poprzedzona uczynkami. Nie tylko słowem, nie tylko powiem tak, ja wierzę w Pana Boga, wierzę Panu Bogu, poznaję Jego naukę, ale to tylko słowa. Wraz ze słowami powinny iść nasze uczynki. I do tego jesteśmy dzisiaj zaproszeni, aby się zastanowić, czy moja wiara jest poprzedzona uczynkami, czy tylko zamyka się na wyznawaniu wiary w Boga. Tak, wierzę, ale nic z tym nie robię i nic nie robię z tym dla drugiego człowieka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrej soboty, pozdrawiam z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.